Cześć moi kochani, witajcie, witajcie. Słuchajcie, w kolejnym filmie na kanale. Chyba będzie to coś a la vlog, ale nie jestem w stanie Wam powiedzieć, <laughs> dlatego że e, to wszystko się bardzo zmienia. I jak już mogliście zauważyć, ci, którzy obserwują mnie na Instagramie, to jest właśnie tatuaż, który zrobiłam ostatnio. Ja wiem i zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy macie możliwość podejrzeć mnie na Instagramie czy na Facebooku, więc pokazuję Wam tutaj, słuchajcie, że tak zwariowałam i zrobiłam tatuaż. Słuchajcie, decyzja o zrobieniu tatuaża, właściwie umówieniu się na wizytę, to była spontaniczna decyzja. Natomiast e, samo zrobienie tatuażu samo w sobie spontaniczną decyzją już nie było. Ja z tym zamiarem i z tym pomysłem nosiłam się dobrych już kilkanaście lat, dlatego że tak myślę, że ze dwanaście, może nawet do piętnastu lat tak gdzieś w to w mojej głowie bardzo silnie tkwiło. Natomiast jakiś przełomowy dzień nastąpił e, <laughs> właśnie niedawno, no i stwierdziłam, że jeżeli nie teraz, no to kiedy? Ktoś kiedyś powiedział mi, że marzenia się nie spełniają, a marzenia się spełnia, więc idąc tym tokiem rozumowania, postanowiłam to zrobić. Absolutnie nie żałuję, to nie będzie ostatni tatuaż. Oczywiście nie mam w planach tatuować się od szyi do pięt, no nie, nie, nie. Ale myślę, że jeszcze ze dwa tatuaże bardzo subtelne, delikatne, takie eteryczne, <laughs> mam wrażenie. Może gdzieś się na mnie jeszcze pojawią, oczywiście będę Wam mówić, jeżeli to zrobię. No natomiast to tak, wiecie, gwoli wyjaśnienia, dlatego że widzicie mnie i pe- pewnie będziecie też widzieć ym, część mojego ciała z tym tatuażem właśnie. Więc uprzedzając te pytania, odpowiadam na nie. Druga rzecz, moi drodzy, jest taka, że przyszłam do Was dzisiaj z update'em czytelniczym, dlatego że przez ostatni czas udało mi się trochę książek skończyć, a ponieważ nie mam czasu zbytnio na to, żeby nagrywać, a jeżeli już ten czas mam, no to jest to późna noc, więc stwierdziłam, że przyjdę do Was dzisiaj w luce, jak zawsze zresztą, kiedy właśnie mamy dzień wolny od pracy, bo jest Boże Ciało. No i właśnie mój mąż bawi się na podwórku z dzieciakami, a ja przyszłam, stwierdziłam w przypływie chwili, dobrze, te piętnaście minut Wam poświęcę. No i zobaczycie też, co aktualnie skończyłam, co czytam, może Wam też powiem, zobaczymy, jak dużo będzie tego czasu faktycznie. Słuchajcie, ostatnio mam jakieś problemy z oczami, bo e, bardzo szybko mi się te oczy męczą i mało tego, mam jakąś taką dziwną mgłę w godzinie, nie wiem, około piętnastej to już ta mgła się u mnie pojawia i trwa do siedemnastej, dziewiętnastej różnie. Nie wiem, co to jest, mam nadzieję, że to nic groźnego, no ale wiecie, jeżeli będę mrużyła gdzieś tam oczy, ewentualnie ich dotykała, to znaczy się, że e, po prostu coś mi przeszkadza, ale nie przejmujmy się tym, a przynajmniej spróbujmy.
Dobrze, mam Wam do powiedzenia o dwóch książkach. W kolejnym update'cie pokażę Wam inne książki, bo w tym momencie ich nie zabrałam z biurka, nie będę robić tutaj zamieszania, bo tak jak mówię, nie wiem, ile mam czasu. Faktycznie. E, więc słuchajcie, mam tutaj dwie książki i to są książki Twoja wewnętrzna moc Agnieszki Maciąg oraz Wieczny mąż Fiodora Dostojewskiego. I może jak już zobaczyliście, może opowiem Wam o Wiecznym mężu Fiodora Dostojewskiego. Oczywiście jest to kolejna powieść, tym razem z dziedziny tych krótszych, Fiodora, która traktuje o ludzkiej psychice, o ludzkich odmętach w głowie, jakie się dzieją i o sytuacjach życiowych, bardzo mocno zresztą życiowych, które odciskają na człowieku piętno i które w sposób traumatyczny na niego wpływają. Mamy tutaj, moi drodzy, historię dwóch mężczyzn, Aleksandra i Pawła, którzy tak jakby rozstają się, bo niegdyś właśnie Aleksander Wielczaninow był bliskim no, sąsiadem, czy też współmieszkańcem w domu Pawła Trusockiego. I ten właśnie Trusocki pewnej nocy nawiedza tego naszego Wielczaninowa, bo dowiedział się po śmierci swojej żony Natalii, że no, mieli romans z tym, z tym właśnie Aleksandrem Wielczaninowem. Ponieważ ta sytuacja na niego wpłynęła dość źle, bo jak domniemuję, bardzo możliwe jest to, że Wielczaninow jest ojcem jego córki. I z, tej, z tego powodu odczuwa właśnie ten Paweł bardzo silny dyskomfort. Ma ogromne mm, poczucie żalu, pokłady wręcz tego żalu. Ma również taką, powiedziałabym, wręcz uczucie dojmującej pustki, uczucie oszukania. Bardzo silnie zaufał właśnie swojej żonie, natomiast tutaj wynikła taka sytuacja, że po śmierci natknął na jedne z jej zapisek, w których właśnie ona zdradzała, że bardzo możliwe jej kochanek jest ojcem. I tutaj tak naprawdę to ta historia się zaczyna, dlatego że mamy tutaj dwie osoby męskie, bardzo silnych bohaterów, bardzo potężnie wykreowanych przez autora. I mamy tutaj możliwość zajrzenia poniekąd oczywiście, ja to tak wiecie, zawsze tak mówię, natomiast mm, to jest taka metafora, przenośnia, że możemy tutaj zajrzeć w głąb mężczyzny, który został zdradzony i mężczyzny, który mm, tak naprawdę borykał się z wyrzutami sumienia przez lat ileś.
I po prostu wchodził w różnego typu używki, żeby po prostu sobie, nie wiem, w jakiś sposób to wytłumaczyć, w jakiś sposób może też usprawiedliwić swoje wybory. Bardzo tutaj e, rzuca światło Fiodor na taką sytuację. Jak on zresztą to nazywa, mm, to jest tak jakby dla niego znamienne, to on opowiada o przeklętych problemach. Tak je zawsze nazywa, jeżeli mówi o właśnie w swoich książkach o tematyce dość trudnej. Tutaj taka niewątpliwie jest. Oczywiście to, słuchajcie, kręcimy się wokół głównej osi dwóch mężczyzn, ale to, co tak naprawdę, naprawdę otacza tych dwóch mężczyzn, to w jaki sposób Fiodor prowadzi dialogi, to w jaki sposób rozmyślania tych, tych bohaterów się odbywają, to już w ogóle zasługuje na inną rzecz i mam wrażenie, że w tej książce, pomimo tego, że wydaje się prozaicznie, jest to jeden problem, który dotyczy właśnie tych bohaterów i nic się tak naprawdę nie będzie działo, to mam wrażenie, że mimo wszystko dzieje się bardzo dużo. Za e, początek rozciągnął się troszeczkę jak dla mnie, to znaczy ten wstęp był dość duży, dość długi, natomiast to, jak finalnie została ta fabuła poprowadzona i to, co finalnie się zdarzyło w scenie końcowej, mocno mnie zaskoczyło. I jak to ma Fiodor w zwyczaju, oczywiście zaskoczył mnie dobrze. E, ogólnie tą książkę bardzo Wam polecam. Jest to na pewno krótsza forma, bo Fiodor pisze, ba, pisał e, bardzo obszerne treści, bardzo takie skonstruowane dość mocno, natomiast tutaj mamy do czynienia właśnie z taką krótką formą i bardzo fajnie, bo jeżeli na przykład nie macie e, przeszłości z Fiodorem, no to wiadomo, że tak długa forma może bardzo skutecznie zniechęcić. Natomiast tutaj to, że jest ta dysputa, że jest ta refleksja, że jest takie, wiecie, troszeczkę przeciąganie liny, troszkę też wytłumaczenie po niektórych zachowań, ja za to bardzo Fiodora cenię i tak jak mówię, to spotkanie było bardzo udane. Natomiast muszę Wam powiedzieć o spotkaniu też nieudanym. Może nie tyle nieudanym, co nie do końca udanym, co może nieprzekonywującym mnie, dlatego że wiecie, ja lubię czasami czytać książki, które stanowią o samoświadomości, o samorozwoju, o takich troszeczkę innych dziedzinach życia. Nie tylko jest to powieści, są to powieści fabularyzowane, które posiadają jakąś historię, które mają jakieś tło, tylko czasami też sięgam sobie w tak zwanych przerywnikach na literaturę, która pozwala zrozumieć poniekąd mechanizmy, jakimi rządzą się ludzie, mechanizmy, w jaki sposób ten świat jest, wiecie, poprowadzony i e, takie troszeczkę odsłanianie meandrów umysłu. Natomiast e, ten temat samoświadomości jest mi jakoś teraz bardzo bliski, dlatego że ja, wbrew pozorom, Zaczęłam odkrywać właśnie w takich drobnych rzeczach bardzo wiele sensu i bardzo wiele odnajduję spokoju też w takich drobnych rzeczach, które wydaje się, że nie są, wiecie, jakieś odkrywcze, bo na przykład rano bardzo się zachwycam porankiem na myśl, co tego dnia może się stać, co mi ten dzień przyniesie. Zawsze towarzyszył mi przeważnie strach, czy wszystko się uda, czy wszystko pójdzie tak jakby, wiecie, po mojej myśli. Natomiast teraz od jakiegoś czasu mm, bardzo mm, staram się walczyć z tymi myślami, które troszkę mają na celu mnie nastraszyć, a bardziej skłaniam się w tą stronę, żeby jednak każdy dzień traktować jako szansę. I właśnie dlatego sięgnęłam po książkę Twoja wewnętrzna moc od Agnieszki Maciąg. Jeżeli wiecie, jesteście na bieżąco z moimi filmami, to możecie się e, domyślić, że jest to książka, którą kupiłam na targach książki w Krakowie e, razem z Dobrostanem. Chyba tak, razem nie mam, bo mam tam obrazy i, i nie widzę, ale wydaje mi się, że razem z Dobrostanem tą książkę kupiłam. No i słuchajcie, krótka historia. Nie wiem, czy taka krótka, ale chcę Wam troszkę o niej opowiedzieć. Moim takim guru, jeżeli chodzi o samoświadomość, o taki samorozwój, to jest Marianka Gierszewska. Ja uwielbiam jej podcasty, uwielbiam jej głos, uwielbiam jej przekaz, uwielbiam jej książkę, czyli Być tak naprawdę. I teraz Marianka wydała książkę Początek Wszystkiego, która zresztą do mnie już w tym momencie idzie i pewnie na dniach ją otrzymam. Bardzo jestem ciekawa o tym, co Marianka będzie pisała w tej książce, ale to pewnie poświęcę na to osobny film. Natomiast Być tak naprawdę Marianka prowadzi nas poniekąd swoją historią, taką bardzo, wiecie, subiektywną i poprowadzoną przez jej życie w okolice też naszego życia. To znaczy zwraca uwagę na to, co jest, co powinno być dla nas bardzo znamienne, zwraca uwagę właśnie na takie szczegóły, na takie niuanse. I tak myślałam, że w tej książce też będzie, bo Twoja wewnętrzna moc, czyli zajrzymy w tą głębię, ale muszę Wam powiedzieć, że tutaj troszkę się rozczarowałam, bo e, ja nie lubię na przykład tematów, w których mm, jest podnoszona pandemia. Ja wiem, że bardzo wiele żyć zmieniła pandemia, że wiele żyć również, wiecie, gdzieś tam zostało e, przez nią zatrzymanych z różnych względów. Natomiast e, nie lubię o tym czytać i nie lubię, jak w literaturze, w literaturze są nawiązania do tego czasu, dlatego że e, uważam, że to jest taki czas, każdy, wiecie, troszeczkę generalizuje tą pandemię. Czy pandemia ma taki wpływ na to, żeby zmieniać ludzi? Bo jeżeli my sami nie chcemy zmienić pewnych obszarów naszego życia, to ja nie wiem, czy cokolwiek to jakby, wiecie, rzuci na to światło.
Tutaj bardzo dużo jest tych rozprawiania właśnie o tej pandemii, o tym, w jaki sposób właśnie nasza autorka się zmieniła podczas pandemii. Niebywale każdy podczas tej pandemii w jakiś sposób się zmienił, tego absolutnie nie podważam, ale wydaje mi się, że książka o tytule Twoja wewnętrzna siła powinna mieć jednak tą siłę, tą moc i powinna nam wskazać, a przynajmniej dać jakiś znak, gdzie tej siły i tej mocy w sobie szukać. Tutaj takiego czegoś nie otrzymałam. Ta książka mnie mocno rozczarowała. Oczywiście oprócz faktów, że są tutaj również, e, ja sobie zaznaczyłam też mm, kilka e, momentów i tu są fajne rozdziały. Tą książkę bardzo płynnie się czyta. E, tą książkę bardzo szybko się czyta, wbrew pozorom, wbrew objętości. I ma tutaj bardzo fajne przerywniki, bo ja zaraz właśnie Wam szukam e, takiego przerywnika, a właściwie takiego momentu, w którym mm, no na przykład są to takie, takie strony, w których autorka zawiera medytację, w których autorka zawiera jakieś złote myśli, które mm, mogą z nami iść, mogą z nami, że tak powiem, przez ten proces odnajdywania tej wewnętrznej mocy przejść. Natomiast samej mocy wewnętrznej ja tutaj na przykład nie widzę. Nie jest to coś, co by mnie odkryło, nie jest to coś, czego bym już nie wiedziała, nie jest to coś, co byłoby dla mnie świeże, dziewicze, czegoś, czegoś po prostu w tej książce, czego nie słyszałam, co było dla mnie e, takim bodźcem. Raczej nie, raczej to wszystko już było mi znane. Wytłumaczone tylko to, co być musi wytłumaczone, natomiast nie wetknięty jest ten nos w istotę problemu. Ja to bardzo lubię. Jeżeli mam o czymś czytać, to lubię czytać to dogłębnie, to lubię studiować, to lubię wnikać w ten problem, czy też w jakieś, wiecie, rozwiązania, a nie tylko rzec coś, zamknąć to w trzech stronach, ewentualnie w dziesięciu i tak naprawdę przechodzimy do kolejnego etapu, bo mam wrażenie, że po prostu to nie wystarcza. Tutaj mówimy o samorozwoju, o takim bardzo silnym ukierunkowaniu na pewne zmiany w naszym życiu, więc uważam, że to powinno być bardzo mocno scentrowane w tej książce, a tutaj ewidentnie mi tego zabrakło. I jak jestem ciekawa dobrostanu, bo jestem bardzo ciekawa innych książek tej autorki, tak nie wiem do końca, czy to pierwsze spotkanie z nią nie przesądziło też o tym, że ja po prostu przeczytam ten dobrostan, no bo go mam, ale chyba więcej książek tej autorki nie kupię. Wydaje mi się, że, że nasza przygoda się skończy na tym dobrostanie, bo tak jak mówię, zdaję sobie sprawę z tego, że jest pewnie grono odbiorców, którzy bardzo lubią Agnieszkę, pewno, natomiast jest to ciekawa osoba, natomiast tak jak mówię, ta książka jakoś do mojej wrażliwości nie przemówiła, jakoś we mnie mocno nie, zam-, zamanifestowała. Ja nie czuję się, żebym wyszła z tego spotkania w pełni usatysfakcjonowana. Chyba to jest najwłaściwsze słowo. Słuchajcie, zaraz do Was przyjdę, dlatego że piekarnik mi e, właśnie teraz się wyłączył, bo słuchajcie, zamarzyłam sobie ciasteczko e, pod to święto, a ponieważ wcześniej jakoś nie było czasu, no to teraz właśnie piekę. Więc słuchajcie, zaraz Was zabieram do dwóch książek, które, o których Wam trochę opowiem. Poczekajcie chwilę. Właśnie teraz sobie siadam przed komputerem, dlatego że mam kilka spraw do załatwienia właśnie na komputerze. Stwierdziłam, że powiem Wam o jednej książce, którą przeczytałam, a którą tak jakby nie do końca czuję, ale chciałabym Wam, z Wami się nią podzielić. I jedną książkę, którą czytam i która naprawdę wywarła na mnie wielkie wrażenie, a w ogóle nie spodziewałam się, że takie właśnie wywrze. Mianowicie, słuchajcie, książką, którą czytam teraz, to jest The Last Breath od C S Riley. I słuchajcie, jest to opowieść o dwójce bardzo młodych ludzi, którzy teraz w tym momencie, w którym ja czytam, a jestem, <laughs> moi drodzy, na stronie dwieście trzydziestej piątej, właśnie odebrali dyplomy ukończenia swoich szkół, w zasadzie studii, studiów. <laughs> I mamy tutaj mm, historię miłości pomiędzy tymi dwojga ludźmi, czyli Haileyem, Hailey, czyli dziewczyna, i Hunterem Morganem, czyli mężczyzną. Tak jak widzicie na tej okładce, i możemy się domyślać, że to jest Hailey i to jest Hunter, to tutaj wydawało mi się na samym początku, że ta książka będzie sztampowa, będzie nudna, będzie po prostu prostym romansem, w którym nic odkrywczego nie będzie, może jakiś tam motyw Enemies to Lovers albo Slow Burn, coś w ten deseń, natomiast muszę przyznać, że bardzo mnie ona zaskoczyła i bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Biorąc pod uwagę to, że nie jest to bardzo powierzchowny romans, który tak naprawdę zaczyna się jakimś zakładem, bo tutaj tak jest, że Hailey wchodzi do baru i w przypływie, w odruchu, właściwie nie wiadomo czego, bo ona sama chyba tego nie może nazwać, całuje napotkanego Huntera. No nie przypadkowo, bo on w tym barze jest, no natomiast oddaje ten pocałunek, no i zawraca w głowie. E, Właściwie obydwoje sobie zawracają w głowie. Okazuje się, że obydwoje również szukają możliwości spotkania się po raz kolejny i jak na samym początku Hailey ona nie była do końca przekonana, w zasadzie nie chciała chyba, traktowała to może troszeczkę jako żart. Ona też bardzo fajnie, co mi się tutaj niezwykle podoba, bardzo powoli się angażuje. To nie jest tak, że wiecie, pocałowała przypadkowo i nagle wybuch, eksplozja, wiecie, emocji, wszystkiego. Tylko raczej tutaj mamy taką bardzo z jej strony ustabilizowaną relację, bardzo powolną, bardzo z, mm, taką, powiedziałabym też, mm, Jak dla niej to jest bardzo taka relacja, która szuka potwierdzenia tego uczucia, że, że to nie jest taka, wiecie, tak, taka zachcianka, tylko tutaj, żeby Hailey była pewna swoich uczuć, to musi zaufać, musi to zaufanie zostać zdobyte, ona musi powierzyć odpowiedniej osobie, odpowiedniemu człowiekowi swoje uczucia i tak się też dzieje. Jestem w tym momencie właśnie na tym etapie, kiedy Hailey ma przedstawić właśnie Huntera swoim rodzicom. Jest to bardzo ciekawe, bo o tyle jest to ciekawe, że oni pochodzą w ogóle tak jakby z dwóch różnych światów. On jest outsiderem, gitarzystą. To trochę takie moje klimaty, bo ja bardzo lu- lubię taki rockowy motyw w książkach. Ja w ogóle bardzo lubię rocka. Od tego trzeba zacząć, więc um, jakaś gitara, perkusja, bas to jest coś, co ja fenomenalnie kocham i sama nawet jestem właścicielką gitary e, i bardzo ten instrument do mnie przemawia. Natomiast tutaj mam jeszcze mężczyznę, który jest przystojny, który jest wytatuowany, który jest pomimo tego niebywale wrażliwym człowiekiem i chyba ta wrażliwość najbardziej do mnie przemawia, bo oni obydwoje są na tych samych poziomach, rezonują ze sobą, jeżeli chodzi o tą wrażliwość, a ta relacja, która nabiera rumieńcy i którą my pokazujemy, którą <laughs> autorka nam pokazuje, a my interpretujemy w taki sposób, jest bardzo piękna. Ta książka troszeczkę przypomina mi Jesienną miłość Nicholasa Sparksa. Jeżeli mowa o filmie, to film to Szkoła Uczuć bodajże. I ten film i ta książka złamały mi serce. Tu czuję, że może być w podobnym tonie. Jak będzie, to nie wiem, bo nie sugeruję się opisem, w ogóle nawet nie czytałam tego opisu. <laughs> Po prostu okładka mi się spodobała, potrzebowałam też czegoś, co troszeczkę mnie oderwie od tego, co aktualnie czytałam, więc stwierdziłam, że sięgnę po właśnie ten romans. I jak na razie jestem bardzo zadowolona. Zobaczymy, czy koniec nie zepsuje nam tutaj całości, ale wydaje mi się, że chyba raczej nie. Bardzo mi się podoba i to jest jeden z lepszych romansów, jakie ja ostatnio miałam okazję czytać. I słuchajcie, przynajmniej na ten moment. I słuchajcie, mam tutaj jeszcze książkę, którą otrzymałam we współpracy z wydawnictwem Dragon. Jest to Tajemnica Malinowego Wzgórza. Jest to taka, powiedziałabym, troszeczkę komediowa mm, obyczajówka, dlatego że mamy tutaj e, rodzinę, która dowiaduje się od, swoje, od notariusza, że jest do podziału spadek. Jest do podziału spadek po wujku. E, no i ten wujek postawił jeden warunek. Podzieli się tym majątkiem, w zasadzie to go tak jakby odda. E, w zamian za to on już nie żyje tak w ogóle. E, I on w tym testamencie napisał, że podzieli się tym majątkiem w, mm, Pod jednym warunkiem, że cała ta rodzina, o której jest mowa w testamencie, zamieszka ze sobą w dworze malinowym, na Malinowym Wzgórzu i tam spędzą ze sobą rok. Słuchajcie, jest to taka, powiedziałabym, rodzinna opowieść, która skrywa swego rodzaju tajemnice, ale te tajemnice nie są mroczne, te tajemnice nie są jakieś, wiecie, mm, upiorne, nie są jakieś toksyczne, tylko to są tajemnice zwykłych ludzi. I jak wujek właśnie ten, który zmarł i zostawił ten testament, wyjechał, gdzieś nie było z nim kontaktu, to te relacje były bardzo mocno osłabione, gdzieś tam, wiecie, mm, zniedołężniałe. I tutaj to widać. I sam ten zabieg, który autorka tutaj proponuje, czyli umieszczenie tych wszystkich ludzi z rodziny w jednym domu, powoduje, wydawałoby się, dla tych wszystkich bohaterów na samym początku, jak oni się w ogóle dowiadują o tej idei testamentu, ostatniego zapisu właśnie spadkodawcy, to oni nie są za bardzo zadowoleni tym faktem, że będą musieli spędzić, jakby nie było, słuchajcie, z rodziną, ale jednak mm, w sposób, w który no faktycznie te relacje są takie średnie, będą musiały spędzić cały rok. I mamy tutaj główną bohaterkę, która Alicja i jej jeszcze mąż, ale to wszystko ma się wyjaśnić, tak jakby podczas tego roku, e, zamieszkują wraz z resztą rodziny. No i tutaj dzieją się różne rzeczy. E, książka jest fajna, bardzo mi się spodobał ten zabieg, który właśnie autorka z, tutaj z, tak jakby wlepiła, bo my możemy faktycznie poświęcić chwilę refleksji nad relacjami, jakie panują w rodzinach, że czasem, wiecie, my w tej rodzinie jesteśmy, natomiast absolutnie nie mamy pojęcia, co kto czuje, co kto myśli, co jest czym, co jest kim. Tak jakby w ogóle jesteśmy tylko w tej wspólnocie, natomiast tutaj silnie autorka Iwona Mejza przedstawia, że tak naprawdę to my, jeżeli nie będziemy rozmawiać z członkami swojej rodziny, ze swoimi najbliższymi, to my nie będziemy nic wiedzieć, co się dzieje w tym życiu. Nie będziemy nawet świadomi tego, w jaki sposób to życie jest przedstawione, z czym oni się mierzą i co tak naprawdę siedzi im w głowach, tak? Więc tutaj silnie, silnie tutaj jest ukierunkowana ta książka na relacje w rodzinie. Natomiast samo zakończenie nie podobało mi się. Nie podobało mi się, mam wrażenie, że cało, cała ta fabuła do, nie wiem, ostatniego rozdziału była mocno rozwleczona, była powolna, ale w tej powolności była w porządku. Natomiast e, ostatnie dwa rozdziały, może rozdział, może dwa, już nie pamiętam na ten moment, mm, skróciły to. Po prostu tak jakby, wiecie, lecimy z prądem tej rzeki i nagle ciach, tama, koniec, nie ma. Już koniec, zakończenie, nie wiemy. Nie wiem, czy autorka chce z tej książki zrobić serię i dlatego tak ucięła, tak jakby dla mnie w połowie tej fabuły, Czy po prostu taki był zamysł, żeby nas zostawić z takim niedosytem, jednakże wydaje mi się, że tutaj coś nie pykło, tak jakby w tej relacji z tą książką u mnie. Nie to, że to, że wiecie, że się nudziłam, że była niefajna i tak dalej, ale wydaje mi się, że tutaj był potencjał do tego, żeby tą książkę faktycznie dobrze skończyć. Natomiast została urwana jak dla mnie w połowie taktu, gdzieś tam coś mi nie zagrało, czuję niedosyt. No i po, po prostu to zakończenie nie do końca mi się podoba. Nic nie wyjaśniło, tak jakby wiecie, w moim odczuciu. No natomiast nie wiem, zobaczymy, pewnie się okaże z czasem, czy to będzie seria, czy to będzie jedna powieść. Jeżeli to jest jedna powieść, to absolutnie nie kupuję tego zamysłu autorki i tak troszkę średnio się z tym czuję tutaj mówiąc, bo liczyłam, że bardzo mi się spodoba. Natomiast jeżeli to seria, no to to zakończenie tak jakby ma, ma sens, tak? No natomiast tak jak mówię, tutaj mam takie mieszane uczucia, bo zamysł na fabułę i samo poprowadzenie tych wszystkich bohaterów i całej tej akcji przez bardzo dużą część książki mi się bardzo podobało, natomiast to zakończenie troszkę mi ucięło tą frajdę z poznawania historii tych rodziny, tej rodziny i w ogóle tego spadkodawcy, tych tajemnic. Troszkę, troszkę, troszkę mi tutaj brakło do pełnego zachwytu, no ale tak jak mówię, na zakończenia się nic nie poradzi, tak? Taki to był, moi drodzy, update czytelniczy. Dzisiaj jest bardzo ciepło, więc piję sobie soczek i siedzę tutaj właśnie, zaraz będę ogarniała kwestię mm, rachunkowe pewnie. Samo się nie zrobi. Wam bardzo dziękuję, moi drodzy, za to, że byliście ze mną. Pewnie kolejny film to będzie wrapup, bo w tym momencie jeszcze, jeżeli doczytam, a zostało mi dwa dni, no w zasadzie półtora dnia, żeby doczytać książkę The Last Breath i mam nadzieję, że będę mogła Wam we wrap-upie o niej opowiedzieć. Dlatego też nie oglądacie tego wrap-upu już, bo czekam właśnie, aż tą książkę skończę. Bardzo chciałabym o niej móc opowiedzieć w całości, a nie tylko, wiecie, w trzech czwartych. Także e, następny film to będzie wrapup i tam się dowiecie co, jak i gdzie. Bardzo Wam dziękuję za ten film. Słuchajcie, bardzo Was pozdrawiam, moi drodzy. Dajcie znać, co Wy aktualnie sobie czytacie, co polecacie, co Wam zawładnęło w ubiegłym miesiącu i jakie w ogóle macie antypolecajki też. Bo słuchajcie, o poleceniach mówimy dość dużo, a o antypoleceniach nie. A czasami tak się właśnie też może zdarzyć, że ta antypolecajka gdzieś tam podleci. Więc słuchajcie, bardzo Was zachęcam do komentowania. Komentarze są Wasze, a ja Was ściskam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie.